Siemaneczko mordeczki, ja jestem Veskin, a w dzisiejszym filmie będziemy rozpakowywać sobie wszystkie skrzynie legendy. Zapraszam Was do oglądania. Tak jak właśnie widzicie, w końcu udało mi się osiągnąć 250 poziom legendy. Było to naprawdę bardzo, bardzo ciężkie, z tego względu, że po prostu zajęło naprawdę bardzo dużo czasu. Kilkadziesiąt, jak nie więcej godzin tak naprawdę. No ale możecie zobaczyć, że no i tak myślę, że było warto. Jak widzicie, mamy wszystkie wymaksowane tutaj umiejętności, dają naprawdę bardzo dużego boosta do naszych obrażeń. Nie tylko oczywiście z broni, ale również też i z innych rzeczy. No i oprócz tego oczywiście dostaliśmy również 4 nowe skiny. Ten mi się bardzo podoba, jak widzicie właśnie mam go na sobie. Jest on również naprawdę świetny i myślę, że przez dłuższy czas będę sobie właśnie w nim chodził. No i oczywiście mamy nasze piękne nagrody. Mamy nagrody za brązową skrzynię, za srebrną i za złotą. Jak widzicie, tak naprawdę wszystkie tutaj przedmioty są takie same. Podejrzewam, że po prostu z każdym kolejnym lepszym rodzajem będzie tych przedmiotów po prostu więcej lub będą one po prostu lepszej jakości. Ok, zaczynając sobie może od brązowej skrzyni. Jeszcze pokażę wam na szybko ekwipunek. Wszystko włożyłem tutaj do magazynu, jeżeli chodzi o części do wytwarzania oraz o przedmioty różne. Także nie mam tutaj trofeów, więc zobaczymy, ile tych rzeczy po prostu nam wpadnie z tej skrzyni. Ok, nie przedłużając, lecimy sobie z pierwszą tutaj skrzynią. Ok, mamy tutaj broń, mamy tutaj trofeum. Ok, z tego co widzę, to niestety będę musiał to odblokowywać tak po jednej i będzie właśnie tutaj taka animacja, więc ja po prostu może najpierw otworzę wszystkie te skrzynie brązowe i pokażę wam, co mi wyleciało. Ok, słuchajcie, otworzyłem wszystkie brązowe skrzynie legendy. Powiem wam tak, no było to troszeczkę czasochłonne, nie ukrywajmy. W każdej brązowej skrzyni zawsze leciała jedna broń i dodatkowo jeszcze leciał drugi przedmiot, czyli łącznie były dwa przedmioty. Właśnie albo to było trofeum, albo to były zbudowane tkanki, albo właśnie części do wytwarzania. Jeżeli chodzi o trofeum, zielone około 20 sztuk, niebieskie 5 i jedna fioletowy. Jeżeli chodzi o tkanki, od 200 do 500 sztuk i jeżeli chodzi o części do wytwarzania, tutaj różnie w zależności od jakości, ale przeważnie z 20 sztuk było. Na ten moment tak się prezentuje mój plecak, jak widzicie, tyle udało mi się zdobyć trofeów i tyle właśnie części do wytwarzania. Tkanek nie pamiętam ile miałem, ale też kilka tysięcy myślę, że wpadło. Ok, czas na srebrne skrzynki. Otworzymy sobie jedną tutaj, żebyście wiedzieli, co rzeczywiście leci, czyli znowu leci broń i znowu leci drugi dodatkowy przedmiot, czyli właśnie będzie to jeden z tych trzech oprócz broni. Znowu to wszystko przyspieszę, żebyście nie musieli tyle czekać. Jeszcze jeżeli chodzi o lód z brązowych skrzyń, to wszystko oczywiście schowałem w magazynie, żeby tutaj się to nie powielało. No i dodatkowo jeszcze zobaczmy sobie bronie, które wypadły, bo to o tym jeszcze nie wspomniałem. Jak widzicie, tutaj mamy bronie różne. Mamy jednoręczne, mamy chyba dwuręczne też z tego co widzę. Generalnie nie są one jakieś nie wiadomo jak super, ale jeżeli chodzi o damage, powiem wam szczerze, że no szału nie ma, szału nie ma. Jak widzicie, też mam plus 75% właśnie z umiejętności legendy, także no są te bronie po prostu takie średniawe, ale zawsze jest to jakiś dodatek. Ok, srebrne skrzynie legendy już za mną. Możemy sobie wejść w ekwipunek, zobaczyć, co nam wyleciało. Powiem wam szczerze, że wyleciało tak naprawdę wszystko to samo. Jedynie troszeczkę więcej trofeów wypadało z pojedynczych skrzyń, czyli jeżeli chodzi o fioletowe, to wypadały dwie sztuki, niebieskie około 5 sztuk i zielone tak 17-18 sztuk. Jeżeli chodzi natomiast o tkanki, to od 500 do 800 sztuk mniej więcej wylatowało średnio. No i w każdej skrzyni oczywiście również była broń. Praktycznie większość broni była tych samych, no ale tutaj mamy również jedną taką nową. Mamy jeszcze gdzieś łuk z tego co widziałem, więc po prostu tych broni się dużo powtarza. Ja oczywiście sobie szybko to wszystko wyczyszczę i lecimy ze złotymi skrzyniami. Ok, ekwipunek wyczyszczony, więc zabieramy się za ostatnią już tutaj Skrzynię, jest to oczywiście złota skrzynia, pierwszą sobie otworzymy tutaj na filmie. No i mamy nową broń i mamy znowu troszeczkę więcej trofeum, czyli już od razu mogę wam powiedzieć, że po prostu znowu będzie troszeczkę większa liczba zdobytych trofeum i prawdopodobnie będą to te same przedmioty, ale oczywiście sobie jeszcze raz wszystko zobaczymy. Słyszymy się za chwilę. No i okej, słuchajcie, w końcu udało mi się otworzyć już wszystkie. 150 skrzyń tutaj złotych. Ekwipunek prezentuje się następująco. Mamy tutaj o wiele, o wiele więcej rzeczy. Przede wszystkim trofea. Teraz po prostu leciało tak, że fioletowych leciały 3 sztuki, niebieskich około 10, a zielonych około 30. Jeżeli chodzi o tkanki, natomiast tutaj około od 700 do 1000 tkanek leciało za jedną skrzynię. No i tutaj prezentuje się jeszcze drop z części do wytwarzania. Tutaj było tego akurat bardzo mało, także można powiedzieć, że tutaj się za wiele nie zmieniło. No i oczywiście bronie. Tutaj kilka broni wpadło rzeczywiście nowych. Tutaj mamy broń dwuręczną. Jeżeli chodzi o ich obrażenia, są o wiele lepsze, można powiedzieć. Chociażby w przypadku właśnie tych dwuręcznych, bo tutaj mamy już fajne obrażenia. Mamy nowy zimowy łuk i mamy też nowe bronie jednoręczne, aczkolwiek jeżeli chodzi o ten damage, to szczerze tych broni jednoręcznych ten damage się nie zmienił. Więc jeżeli miałbym cokolwiek na ten temat powiedzieć, porównując oczywiście te bronie do broni najlepszych, to nie wypadają one naprawdę jakoś super, ale powiedziałbym, że to jest taka średnia półka. Coś w tym stylu. Także podsumowując tutaj wszystkie skrzynie, generalnie zawsze dropiły dwa itemy, zawsze to była broń, także w każdej skrzyni będziecie mieć legendarną broń. Na pewno warto je otworzyć chociażby ze względu na te wszystkie tkanki, które zdobyłem. Wcześniej pamiętam, miałem około 40 tysięcy, teraz już mam 102 tysiące, także naprawdę bardzo dużo tkanek się uzbierało, więc w szczególności właśnie polecam otwierać te skrzynie chociażby ze względu na to. Też troszeczkę trofeum wpadło, także myślę, że osobom nowym na pewno też się to przyda. A jeżeli chodzi o bronię, to jeżeli macie na przykład taką maczetę wojskową z DLC, no to możecie te wszystkie bronie wyrzucić, ponieważ one nie mają aż tak dużo obrażeń. Natomiast jeżeli nie macie tak silnych broni, to możecie sobie oczywiście te bronie wykorzystać. To tyle ode mnie w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję również wszystkim wspierającym. No i słyszymy się w kolejnych filmach, także wyczekujcie i do zobaczenia.